Cześć wszystkim, z tej strony Piter, witam was w szóstym odcinku z serii Pokemon Soul Silver Randomizer Nuzlocke. W dzisiejszym odcinku udamy się ponownie na północ od Goldenrod City. Jednak wpierw rzućmy okiem na naszą drużynę. Drodzy Państwo, mamy Dartha Maula, naszego startera. Statystyki w miarę w porządku. Dosyć defensywne monstrum. Aura Sphere, Sky Attack, Air Slash, Extreme Speed. Dalej mamy Fedorę, naszego Honchkrowa, Astonish Pursuit, Wing Attack, Rock Smash, Claire, z której jestem szczególnie dumny, bo natura Modest 61 w specjalnym ataku, wysoko, wysoko, wysoko. No i oczywiście Ability Sniper wzmacnia krytyczne ciosy, Bubble Beam, Focus Energy Bubble i Smoke Screen. Dalej mamy Cannonbolta, naszego Blastoise'a, Tackle, Protect, Bite i Water Gun. Później Scarlet, czyli pierwszy złapany Pokémon, Cut, Uproar, Bite i Supersonic oraz najnowsza nasza zdobycz Daisy. Magby o imieniu Daisy, Ember, Feint Attack, Confuse Ray i Smoke Screen. Teraz pytanie, co się stało z naszym przyjaznym dla środowiska Pokemonem o naturze Modest, mianowicie Dodrio. Pokemon, który się wykluł z jajeczka. Tak jakby wam to powiedzieć... Tak. Miał pierwszy level, wytrenowałem do 12 i mnie zabił Grumpig. Niestety nie mam tego nagranego, bo nie nagrywam jak trenuję Pokemony, no tak czy inaczej, no po prostu sobie walczę elegancko i takie... Użył Psybeam i ja takie trzy kropki na twarzy, aha. I mój Pokemon właśnie zginął. Super. Powinszować Dodrio. Koszmar. Także no długo się nie nacieszyłem tym Pokemonem, no ale trudno. Dobra, jesteśmy z powrotem na północ, Route 35, już tu byliśmy, przyspieszę to nieco. Byliśmy też w poprzednim odcinku w National Parku, ale, właśnie, coś mi się przypomniało. Tutaj jest coś po lewej, jeszcze nie wiem co, bo tutaj nie grzebałem. Tak czy inaczej, mamy tu jakiegoś gościa. Aha, dobra, on nic nie robi, a ta kobiecinka też nic nie robi. Co mamy tu? Pokeathlon Dome. Nigdy tu nie byłem. Muhaha, jakiś koleś. Czuję to. Coś tam, coś tam w twoich oczach, a że Togekiss jest moim przyjacielem, super. Za mną. Aha, dobra, gdzieś nas zabiera. Ja wnioskuję, że to jest jakiś coś w stylu Battle Frontier, jakieś sporty, jakieś coś. Prawdopodobnie będzie można tu walczyć, ale nie, nie chcę tego, nie chcę tego. Muszę tam wchodzić? Nie muszę, dobra, to spieprzamy. Nie chcę brać udziału w żadnych walkach, bo po co mi to? Ja chcę po prostu przejść tę grę z w miarę dobrym wynikiem, jeśli chodzi o ilość śmierci. Jak na razie mamy dwie, z czego jedną na wizji.
I cóż, tutaj podczas gdy nagrywałem, to walczyłem trochę z trenerami i poszedłem też na lewo, znalazłem pewien item, mianowicie hydropompę. Także dosyć sympatycznie. I mamy tutaj Route 36, to jest nowa droga, na której będziemy mogli złapać nowego Pokemona. I mamy tutaj jakiegoś trenera. Wygląda na starszego faceta, aczkolwiek pewnie jest jakimś młodzikiem. No, psychiczny Mark. Wysyła Igglybuffa, czyli nic strasznego, Aura Sfera załatwi tego przeciwnika. Loudred, o, no to Loudred na Loudreda, dawać. Haha, pięknie, dobra. Tylko który Pokemon okaże się lepszy? Myślę, że Cat, jako że to jest Stab i Howl. U, wzmacnia sobie atak, ale to nic. Ponieważ... Ej, Wooper, kolejny Pokemon, którego mam. Znaczy już wyewoluowany. Dobra, wiecie co? Nie, nie, Daisy nie wyślę, co ja robię? Bite, dobra. Bo chciałem pokazać koniecznie Daisy w walce i słuchajcie, słuchajcie. Tu możemy złapać nowego Pokemona. Zaraz, jaki tu był ten ruch Daisy? Właśnie, ona ma przecież ten Smoke Screen oraz Confuse Ray, co pomoże nam złapać dzikiego Pokemona. Jak z bolami? 4. Dobra, mam nadzieję, że wystarczą. Gro, daj mi coś fajnego. Coś fajnego, naprawdę, błagam cię. W międzyczasie sobie sprawdzę SMS-a. Kecleon. Uuu. Co w SMS-a oczywiście dowcipy na 7 ileś tam 6 coś tam 0 jakiś numer. Dziękuję. Kecleon, nie chcę tego Pokemona, bezwarunkowo nie chcę. Bo Kecleon to... No nie chcę, po prostu nie chcę. Po co mi on? Zmienia typ w zależności od tego, czym go zaatakujemy. Nie chcę tego Pokemona, bo jest typu normalnego, po prostu. Już Seedot bardziej by mnie ucieszył, bo z niego może być potężny Shiftry, ewentualnie Trapinch mógł być, ja pierdziel. Ej, czy mogę zmienić Pokemona? Bo jeśli nie mogę, to mogę być w dupie. Dobra, zmieniam. Bo niektóre Trapinche mają ability Arena Trap, przez co nie mogę wycofać mojego Pokemona. Z tym kolesiem możemy powalczyć. On ma Mareepa. Pokaż, Daisy, co potrafisz, Emberem. Boże, ten Pokemon jest tak na razie słaby, ale wierzcie mi, że będzie koksem. O ile tylko przeżyje. Nie, nie chcę twojego zasranego numeru i ty też nie chcesz mojego zasranego numeru. Dobra, koleś, co ty mówisz? A, to jest babka. Mówi, że... No, jakieś drzewko nam blokuje drogę i nie, nie mogę go ściąć de facto. Dobra, więc wracamy tędy. Skoro drzewo nam blokuje drogę, to musimy sprawić, żeby... No, tak logicznie rzecz biorąc, o właśnie taki Grumpik mnie zarypał Psybeamem wtedy. Logicznie rzecz biorąc, jeżeli drzewo ci zagradza drogę, to nie, nie tnij go, tylko je podlej. No tak nakazuje ta gra w każdym razie. Dlatego idziemy oczywiście do Flower Shopu, do kwiaciarni. I ta kobieta powinna nam dać... Właśnie, pokazaliśmy jej, że mamy Plain Badge, czyli odznakę. Czekajcie, czekajcie, bo mi się wydaje, że w tym domku... Może ten koleś?
Nie. A ten? No to jest babka znowu. Czemu tu wszystkie baby wyglądają na facetów? Dobra. W każdym razie w którejś miejscowości, nie pamiętam w której, bardzo możliwe, że w Goldenrod właśnie, w jakimś miejscu, był koleś, który wymienia oryginalnie Ditto na Shiny Ditto. Więc teraz wymieni nam jakiegoś Pokemona. Niewykluczone, że na jakiegoś Shiny. Mieć cokolwiek Shiny to jest coś. Nie, nie, nie chcę iść przez park. Tędy będzie znacznie szybciej. I uwaga. O nie, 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 Claire, Claire, wchodzisz do walki, bo Swampert to jest jednak nie byle co, prawda? Tak, i Swampert też wtedy nam mógł wyskoczyć. Nie musiał wcale być Snorlax, którego nie sposób złapać. Powinszować, dobra. I uwaga, tu oryginalnie jest to Sudowoodo, ale tym razem możemy użyć konewki i coś z tego wyrośnie. Nie Sudowoodo, ale inny wylosowany Pokemon. Pokemon eventowy. Czyli taki, którego mogę bez względu na nic złapać. Jest to Nidoking! Ja pierdziu, Nidoking eventowy! No, podoba mi się, podoba. Tylko nie chciałbym dostać żadnym mocnym ciosem. W każdym razie na pewno nie jako Daisy. I nie chciałbym też... Co nie jest na niego efektywne? Latające ciosy nie są efektywne, ale Fedora jest koksem. Dobra, wiecie co? Mimo wszystko chciałbym zaryzykować. Sticky Barb. Aha. Nie. Rock Smash. Rock Smash, bo to nie jest stab i działa w miarę słabo. Tak myślę. Zatruł mnie oczywiście szmata. Rock Smash. Rock Smash nie działa dobrze na truciznę. Jest okej, dobra. Co prawda tutaj... Ej, dobra, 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 dobra. My mamy Sticky Barb. Ej, ja dostaję obrażenia przez to. Wiecie co? Darth Maul wchodzi jako nasz defensywny monster i spróbujemy go złapać. Już na tym etapie. Nie mogę go bardziej osłabić, bo mi zabije Fedorę. Nidoking, błagam cię, ja chcę cię mieć. Cholero głupia. Jeszcze jeden ball. Jeszcze jeden. Muszę go złapać. Muszę ryzykować, aż mi się uda. Jeszcze ostatni, no. Nie udało się, fuck, za mało boli. Ja pierdzielę. Mogłem mieć eventowego Pokemona. O, jeszcze mamy jakiś Berry Pots. Dobra, zanim pójdę dalej, bardzo pragnę zdobyć oczywiście Pokebole. Koleś coś tam gadał o... To była babka, przepraszam. Goldenrod, Ecruteak i tak dalej. Jest mój Pokemon zatruty, który to był? Fedora. I zobaczycie zaraz, że on faktycznie nie zginie, on przeżyje. Nie dojdę do center i powinien się... O właśnie. Przeżył zatrucie i trucizna zniknęła. Także jest sympatycznie. Co ja dostałem za przedmiot? Sticky Barb, właśnie. Co to w ogóle jest? Chciałbym to odebrać. Znaczy odebrać, no zabrać mu. Sticky Barb. Poproszę mi to pokazać.
Aha. Czyli jeżeli dotkniemy tym Pokemonem kogoś, to na niego przejdzie ten Sticky Barb. Chyba. I wtedy jemu zadaje obrażenia. Sympatycznie. Dobra. Wyleczymy nasze Pokemony i rusza... Super. Ktoś zalecił, żebym zapisywał grę i potem ją resetował. Wiecie co, tak będę robił, żeby nie było, że stracę zapis. File i reset. O właśnie. I wczytujemy sobie i nie ma żadnych problemów. Dobra, chciałbym wejść koniecznie do Martu i kupić coś. Czy mamy tutaj możliwość? Tak. No, boli to tak z 15, tak na wariata, nie? No i zmarnowaliśmy 9000 chyba. Nie wiem, nie zwróciłem dokładnie uwagi. Oczywiście znowu błędy. Dobra. I lecimy dalej. Już tutaj jest odblokowana droga, więc sympatycznie. Przyspieszam to, bo komuś się chce oglądać spacery. Yellow Flute, czyli chyba do wybudzenia Pokemonów. Route 37, nowa droga, nowy Pokemon. Uwaga! Co to będzie? Gro! Czemu mi to robisz? Czemu Weedle? No co, no nie będę wydziwiał, no Weedle. Zawsze będzie z niego Beedrill. Nie wiem, po jaką cholerę mi Beedrill, ale no zawsze coś. O, wiem, może być jako taki Pokemon do osłabiania dzikich Pokemonów, nie? Bo nie stanowi zagrożenia dla nikogo. Dobra, użyję Smoke Screena, żeby on przez tę konfuzję sobie narobił obrażeń. Ej, ile razy można dostać? Dobra. I Great Ball. Zdziwię się, jeśli nie wejdzie. Wszedł. I to jest ona. Nazwę ją oczywiście tak jak każdego Weedla i każdego tego. Każdego Beedrilla powinno się nazywać i będzie to twoja stara. Tak, pozdrawiam. Czy ja napisałem przez Q? Dobra, już nawet nie wiem. Stracz to. Najwyżej będzie Twkuja stara. Twkuja stara. Genialne imię, naprawdę. Dobra, mamy Vibravę i jest to oczywiście zagrożenie, bo może znać Sand Tomb, więc Fedora. Sand Attack. Byłem blisko. Wing Attack? Dziękuję. Tu mamy Apricorny. Nie chcę ich brać, bo nie widzę potrzeby. Matko Boska, mógł być Riolu! Preewolucja Lucario! Boże, czemu musiałem trafić zasranego Weedla, a nie Riolu? Czemu? Co jeszcze mogło być? Już nawet się gra zmieniła, bo jest 19. Walrein! Gro, jak ty mnie nienawidzisz! Jaka ty sukinsyńska jesteś! O, jeszcze Ice Ball. Dobra, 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 dobra. Jest zbyt niebezpiecznie. Scarlett? Dobra, dałaś sobie radę. Gra mnie nienawidzi, ewidentnie. Dobra, walka 2 na 2.
Wailmer to jeszcze, ale Blaziken naprawdę. Daisy, jesteś trochę chyba zagrożona. Wolę cię zmienić na Cannonbolta, bo czemu nie? Naszą defensywną postać i oczywiście na Blazikena użyjemy Wing Attacka. Chciałbym zobaczyć, jak tam z moją herbatką. Jest dosyć gorąca, ale chętnie bym się jej napił, tylko że mi tu filtr trochę przeszkadza. Chociaż w sumie, a srać to, że przeszkadza. Blaziken zginął, świetnie. Pomieszam sobie herbatę, będzie fajnie. O, teraz spróbujmy jej. No, nie jest zbyt gorąca, ale jest cholernie słodka, bo dopieprzyłem sporo cukru. Nawet nie wiem, czym zaatakował, ale krytem. Powinszować, naprawdę, drogi przyjacielu. Wailmer, zginiesz. <clears throat> Co ty możesz poznać? Swagger. Swagger to jest takie gówno, nie chcę go. Bardzo irytujące. Kolejna walka 2 na 2, czy? Tak, da się w tej grze, tak jak w Emeraldzie, mieć takie walki 2 na 2 właśnie w takim stylu, że podchodzą dwie różne osoby. Piękność Kali i piękność Cassandra. Czy takie piękne? No w miarę. Volbeat i Geodude. Czyli praktycznie coś, czego się w ogóle nie obawiam. Chociaż ten Geodude może troszeczkę. Nie ryzykując, wykończymy Geodude'a, a potem Volbeata. Slakoth, bo czemu nie? O Jezu, niechcący użyłem Wing Attacka, nie na tym Pokemonie, co chciałem. Dobra, Ember oczywiście, Wing Attack na Volbeacie, bo czemu nie? I Snover, no to jest Pokemon roślinno-lodowy lub lodowo-roślinny, nie pamiętam. Chyba roślinno-lodowy jednak. No i ma dosyć wysoką słabość, jeśli chodzi o ogień. Mamy Abrę, matko boska, ja chcę Abrę! O Jezu. No i jeszcze jeden oczywiście. Octillery. Fajnie. Feint attack. Dobra, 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 dobra. Stop, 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 stop. Jezu, crit! Crit i tak mało zadał? Znaczy, sporo właśnie, ale jak na kryta? Bubble Beam, tfu, Psybeam. Ten Pokemon jest naprawdę niebezpieczny. Ale specjalizuje się w zwykłym ataku, taka ciekawostka. O, spotkaliśmy Billa! Bill to jest koleś, co ten... Pierdu, pierdu tutaj coś tam gada i poszedł sobie. Bill to jest koleś odpowiedzialny za peceta, że możemy sobie składować tam Pokemony. Coś rewelacyjnego. Dobra, wiecie co? Wejdziemy na, jeśli dobrze pamiętam, 7 walk do dziewczyn Kimono Girls. Już jedną z nich kiedyś spotkaliśmy. A, dobra, tu ich nie ma 7. Jakiś Team Rocket ją tam chyba okrada, czy coś tam, nie wiem, pierdu, pierdu. No i chyba musimy mu spuścić łomot, nie? Tak, bijemy się z Rocketem. Będzie fajnie. Fajna muzyczka. A w międzyczasie herbatka oczywiście. Venomoth. <laughs> Nic groźnego.
Dobra herbata, naprawdę rewelacja. Słodka jak miód. Dopieprzyłem ze 4 albo 5 łyżek herbaty, tak. Cukru. Oczywiście jeden Ember, bo ja Daisy trenowałem na Venomothach, więc okej. I pierdu, pierdu, a ty jesteś Peter, dobra, zapamiętam cię. A koleś nam daje, uwaga, HM03 i to jest surf. Ludzie, to jest jeden z najlepszych ataków wodnych, jakie możemy zdobyć w tej grze. I surfa chętnie bym dał komuś, kto ma... No, hydropompa oczywiście. Komuś, kto ma słabość, jeśli chodzi o wodne ciosy. I to jest Cannonbolt lub Claire. I Cannonbolt ma niestety gorzej, ale nie, nie chcę mu dawać surfa, bo to jest Pokemon fizyczny. Claire jest specjalny i Claire chce bardzo dać surfa. W zamian za tego Bubla, myślę. No, zamiast tego Bubla. Nie będę <laughs> używał go do osłabiania. Także mamy surfa ogólnie, więc sympatycznie. Jak będziemy mieli odpowiednią odznakę, a jeszcze jej chyba nie mamy, to będzie można użyć tego ataku do pływania po prostu. A tu mamy taką spaloną wieżę. Istnieje pewna teoria, wczoraj oglądałem akurat taki dosyć ciekawy filmik, że obecne tam trzy Pokemony pochodzą od Jolteona, Vaporeona i Flareona. Oczywiście to są Raikou, Suicune i Entei, trzy legendarne psy, które no po prostu sobie tam są, nie wiadomo czemu, prawda? O, właśnie, zapomniałem, przecież tu możemy mieć dzikiego Pokemona. Nuzleaf! Czyli to jest Pokemon, który mógł nam się wcześniej trafić, bo był Seedot. Jego druga forma to Nuzleaf. Chciałbym mieć tego Pokemona. Tylko pytanie, czy on przeżyje jeden mój Feint Attack? Mam nadzieję, że tak. Nie chcę już go osłabiać Confuse Rayem, chcę go tylko osłabić Feint Attackiem. To jest Pokemon mroczny, roślinno-mroczny, więc tak, przeżył bez problemu i myślę, że przeżyje kolejny. Mam nadzieję, że nie będzie miał już żadnych problemów z tym. Jest, dobra, przetrwał. Mieć Nuzleafa. Dosyć fajna sprawa. No nie wszedł za pierwszym razem, ale może za drugim wejdzie? Jest. Dobra, chciałbym go jakoś fajnie nazwać. Ostatnia forma to Shiftry. A Shiftry'ego miałem przecież w poprzedniej serii. Miałem Shiftry'ego na 100%. Ale nie mogę sobie przypomnieć, jak ja go nazwałem, Boże. Był Shiftry. Utorrent. To był Utorrent. Niewątpliwie. Utorrent powraca, ludzie! Utorrent powraca! Jest fajnie. Jaram się ogólnie. Mieć Utorrenta znów. Łof, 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 łof. Dobra, wtedy nie złapaliśmy tego Nidokinga, ale mamy Utorrenta. Świetnie. I tu mamy jakiegoś kolesia. Jest to Uzin, który chyba gonił właśnie tego Suicuna. Ogólnie te Pokemony są symbolem tego, co się stało w tej wieży. Piorun uderzył, ogień zaczął jarać, a woda, czyli deszcz, ugasiła. No. No i coś tam koleś gada i sobie przestał gadać. A tu mamy lidera sali, Mortiego.
I ten Yuzin to jest jego kumpel i przybyli do tej wieży i Suicune and Raikou, tak jak mówiłem. No i on musi ich pilnować czy coś. A tu mamy naszego rywala. Jak my nazwaliśmy rywala? Bo nie wiem. A, Rudy! Rudy, Rudy. Cokolwiek by tu nie było, prawda? Dobra, i oczywiście pewnie będzie chciał z nami walczyć, tak? Tak jest! Dobra, wiecie co? Łyknę sobie jeszcze herbatki, bo jest dosyć sympatycznie. A, dobre. Naprawdę dobra rzecz. Meditite. Meditite nie jest mi zagrożeniem, nie boję się tego Pokemona. No chyba że będzie miał High Jump Kick. Ale nie, walimy krytycznym Emberem! Epicko! Doskonale. Daisy ma już 37 level. Dobra, powinienem ją wycofać chyba. Tym bardziej jak leci Hippowdon. Wiecie co? Użyjmy Claire i naszego Surfa. Sprawdźmy, jak ta animacja wygląda. No, w miarę sympatycznie. Hippowdon nie ma szans przeżyć, bo jest to Pokemon ziemny o dosyć słabej chyba specjalnej defensywie, jeżeli się nie mylę. Arceus, czyli jego starter, a Bóg Pokemonów. Na startera wyślemy startera, tym bardziej, że mamy atak, który jest super efektywny, czyli Aura Sphere. Punishment typu nie wiadomo jakiego. Punishment zależy od tego, jaki przedmiot on trzyma, bo są różne plate'y wzmacniające określone ataki, na przykład Fire Plate wzmacnia ogniowy, Zap Plate, to zap to od zapnięcia elektryczności, tam coś w tym stylu, to wzmacnia elektryczny, takie plate'y, no nie? I w zależności od tego, jaki plate trzyma Arceus, to takim ciosem napieprza, tym punishmentem, takiego typu. No, najprościej rzecz ujmując. I Gardevoir. Może Cannonbolt? Bo Cannonbolt jakoś się nie popisuje w tym odcinku. Bite, bo jest to super efektywny. Gardevoir jeszcze nie ma typu przepraszam, smoczego, ta. Chciałbym, nie? Wróżka. Gardevoir nie jest psychiczną wróżką, jest tylko psychiczny. I powinien zginąć. Czemu Gardevoir w ogóle jest samcem? Nie rozumiem tej głupiej gry. Dobra, tackle, dziękuję. W tej grze możemy zdobyć Gallade'a, alternatywną formę Gardevoira, czyli, znaczy, Kirlia zmienia się w Gardevoira lub Gallade'a, w zależności od płci i czegoś tam jeszcze. Dobra, tutaj te trzy legendarne psy nagle nas zauważają i spieprzają. I to tak w miarę w śmieszny sposób. Tylko Suicunowi się oczywiście schodzi. No i poszedł. I schodzi ten Yuzin, będzie pewnie na nas wkurzony, że pogoniliśmy tych pajaców, bla bla bla, jestem zszokowany, pierdu pierdu i zobaczymy się może jeszcze kiedyś. Wiecie co? Chciałbym zerknąć, czy nie mogę Weavile, Matko Boska! Chcę Weavile'a! Nie mogę go niestety złapać, a szkoda. Mimo że jestem w trochę innej lokacji, bo jestem niżej, to nie mogę go złapać. Bo to jest niestety wciąż Burnt Tower. Dobra, wiecie co? Wyłączę sobie te zasrane buciki, bo tylko... Ne. Executor, fajnie. Bo tylko marnujemy ten czas. Pojawia się więcej dzikich Pokemonów. Z tym kolesiem chyba będzie można walczyć. Tak, możemy walczyć. Chcę iść po tego bola, a później stąd wychodzę. Chinchu. Wolę spieprzać i mówiłem, muszę zmienić Daisy na kogoś innego. Co prawda na 30 levelu ona chyba się zmienia, więc naprawdę fajnie. Prawdopodobnie w przyszłym odcinku już będzie zmieniona, ale nie chcę, żeby to był mój main. Nie chcę w żaden sposób nie wykorzystywać, tylko przekorzystywać? Na fuck? Lyra znowu dzwoni, nie wiem, czego ona chce. Dzwoni już chyba trzeci raz. Growth Mulch, nie wiem, co to jest. Torkoal, czyli świętej pamięci Torch z poprzedniej serii. Nawet nie biegam, czemu jest tutaj tyle tych Pokemonów? Dobra, Mortiego jak widać nie ma. Ecruteak City tutaj jakieś ludziki sobie przyszły, wcześniej ich chyba nie było, mniejsza o to. Wyleczę się i pójdę na lidera od razu. I jak już mówiłem, nie chcę wykorzystywać aż tak zanadto naszego Magby, naszej Magby, naszej Daisy kochanej. Dlatego po prostu wycofam tego Pokemona i wyślę Claire, bo słaby level. I teraz, o Jezu, jakie ściny makabryczne. I teraz pytanie, czy nazwałem tego Pokemona Twkuja Stara, oczywiście, że tak, Twkuja Stara. Jolly Natur, czyli zwiększa speeda na rzecz specjalnego ataku, niezła. Aczkolwiek, a, Bug Bite jest fizyczny. Ej, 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 dobra. Nie jest to taki zły Pokemon. Przepraszam za wszystko, co mówiłem. Swaxire oczywiście i Torrent. Natura Hasty. Zwiększa speeda na rzecz defensywy. W miarę okej, tylko że no, żadnego staba, tylko pound do atakowania, ewentualnie czasem Nature Power. Słabo, słabo. Będzie trzeba wytrenować tego kolesia, ale no na pewno nie teraz i właściwie nie mam takich planów. Nie wydaje mi się, by mógł mi się jakkolwiek przydać. I to jest sala Mortiego. Oczywiście można się domyślić, że chodzi o Pokemony duchy. Dosyć przerażająco, klimatycznie fajnie. Dobra, mamy walkę z jakąś psychiczną babką i ona ma Skitty. Surf. <laughs> Meditite? Surf. Meditite jest takim typowym Pokemonem dla starych babci. Blaziken, proszę bardzo. Surf. <laughs> Wszystkich na hita zdejmę, serio? Nincada, no litości Bubble Beam. Blissey, no Blissey ja nie zdejmę na pewno. Długo nie zdejmę. Ale chcę walczyć za pomocą Claire. Dobra, mamy krytyk, bo oczywiście to jest maszyna do... Ej, no głupia jędza.
Nie wiem, czy ona zgasiła nam tę lampkę, czy coś. No miesza to. W każdym razie idziemy dalej i mamy Jirachi. Jirachi niebezpiecznym Pokemonem. Ja pierdzielę, aż tak... Nie, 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 nie chcę ryzykować. Fedora, wchodzisz? Rest, świetnie. Astonish nic nie robi. O, Pursuit chociaż coś zrobił. A, tylko dlatego, że to był crit. Rock Smash może zmniejszy defensywę. Zmniejsz defensywę tej szmacie, bo mi mało nie zabiła mojej ukochanej Claire. I za każdym razem zmniejsza defensywę, nie wiem czemu. Twister, o Jezu, wreszcie, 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 jaram się. Tylko pytanie, Bubble Beam czy Smoke Screen? Smoke Screena nie używam. Więc pozbędę się jego na rzecz Twistera. Bo jednak smoczy atak zawsze spoko. Cranidos nie wyślę Claire, bo jest za słaba. Wyślę Cannonbolta, to jest Pokemon kamienny, więc nie będzie z nim problemu. Cannonbolt ma 26 level, super. Babka zgasiła kolejną lampkę. Ta przybyła. I co ona nam tutaj ma do pokazania? Granbull. Nie ryzykuje Claire, nie chce ryzykować. Wchodzi Fedora. Mech. Rock Smash oczywiście. Czemu ten Pokemon za każdym razem musi zmniejszać defensywę przeciwnikom? Dobra, dalej jest już chyba tylko Morty. Nie, jeszcze jedna baba. Boże, jedyny, ile można? Ratata. No nie, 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 nie chcę nawet tutaj ryzykować. Wejdzie Scarlett. Czemu ona jest tak słaba? Ej. Droga koleżanko, przecież ty byłaś długo najlepsza. Proszę bardzo, 26. Od razu przyjemniej. I kolejny Uproar. Dobra, świetnie. Clefairy z głowy. Teraz tak, chciałbym wycofać Claire na rzecz Scarlett. I muszę sobie przypomnieć, oczywiście sobie nie przypomniałem. Dobra, myślę, że następna walka to będzie już lider, dlatego nie będę wchodził tam i szukał dalej tych trenerów, tylko się od razu wyleczę. I po walce z liderem po prostu zakończymy ten odcinek. I tak, co odcinek będziemy walczyć z liderem, dosyć szybko, prawda? No ale cóż, jak komuś się podoba taka gra, to po prostu chce mu się pykać w to. Dobra, teraz przyjdziemy tu i tu jest Morty? Tak, mamy Mortiego. Chciałbym zapisać. Morty ogólnie jest zarypistą postacią, ale no tutaj nie ma duchów. Nie ma Gengara i tak dalej. Szkoda trochę, ale z drugiej strony może to i lepiej, bo nie chciałbym walczyć z tak potężnym Pokemonem. Mimo że mam Fedorę i Cannonbolta. Dobra. Zaczyna się kolejna walka z liderem, Morty. Trener Pokemonów duchów. Herbatka oczywiście. Pff, Weepinbell, gówno. Bardzo dobra. Dobra. Uproar? <laughs> Nie widzę powodu, by nie.
Powinno wystarczyć. Jeden Uproar. O, przeżył. Stun Spore, żeby mnie sparaliżować, ale nie trafił. Jakiego trzeba mieć pecha, naprawdę. Użył Hyper Potiona. Dobra, przyspieszmy to. I Uproar wykończył tego Pokemona. Kangaskhan. Na Kangaskhana wysłałbym Banana XD. Dartmaul, bo ma Aura Sferę i ten Pokemon nie specjalizuje się raczej w specjalnej defensywie, wobec czego nie powinienem mieć większych problemów z jego załatwieniem, aczkolwiek 23 level dosyć wysoko. Ale i tak go wyścignąłem. Natura podwyższająca speeda robi swoje. Czy to wystarczy, żeby zarypać tego Pokemona? Nie wystarczyło. Uuu, Tail Whip. Pff. Okej. Anorith. Kolejny Pokemon, którego się wcale nie obawiam. Pff. O, przeżył. Dziwne. Dobra, Dartmaul ma 26 level i mamy walkę z Jumpluffem i oczywiście wchodzi nasza Daisy, bo ja chcę, żeby ona finałowo zakończyła pojedynek. Nawet nie próbuj mnie uśpić, szmato. Jednym Emberem nie dasz rady, prawda? O Jezu, naprawdę nie dasz. Confuse Ray może. Bullet Seed, nie zrobisz mi tym za dużo. Smoke Screen, żebyś czasem nie próbował mnie trafić jeszcze. I Ember. Nie, no szmato, przecież Sleep Powder ma zmniejszoną celność. Nie chcę wycofać Pokemona, ale chyba będę musiał uleczyć. Jeden Super Potion. No i nie trafił, super. Dawaj, wybudź się, Daisy, dobra. I Feint Attack, tak na dobre zakończenie. No oczywiście, nie na zakończenie, bo musimy. Jak mogłaś? Jak mogłeś, przepraszam. Jak mogłeś mnie znowu trafić Sleep Powderem, kolego? A jeszcze Leech Seed. O nie, w tej sytuacji zmieniam Pokemona. Jest trudniej niż sądziłem. Fedora. Dziękuję. Mam cię z głowy, bo Wing Attack, no nie masz szans przeżyć. Dobra, pokonałem Mortiego i prawdopodobnie będziemy mogli teraz surfować. Tak, surf. Dobra, czyli zaczynają się. Aha, ogólnie to był Shadow Ball. Czekajcie, zaraz wam powiem, co się zaczyna. Tylko TM30. Mud Slap. Boże, wstyd. Zaczynają się Pokemony spotkane na wodzie. Ale to w swoim czasie. W swoim czasie, w odpowiednim miejscu. W każdym razie tu już będziemy kończyć. Jest już 29 minut nagrania, dosyć sporo. Chciałbym jeszcze tylko zerknąć. Nie radio, ale mapę. Tu jest Entei. Tu jest Raikou. Super. Ogólnie można je niby złapać, nie? Więc dosyć ciekawie. Mamy odwiedzonych tyle tych miast i będziemy musieli teraz iść na lewo. Olivine, później Cianwood, ewentualnie Safari Zone, jakby ktoś chciał.
Lake of Rage, Mahogany, Blackthorn. A tam dalej, tu będzie liga. No więc taki spoiler dla wszystkich, jeżeli ktoś nie wiedział. Dobra, także chciałbym wam bardzo ładnie i serdecznie podziękować za uwagę. Zapraszam oczywiście do kolejnych odcinków, a także na fanpage'a i na Aska. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie. No i tyle. Także dzięki jeszcze raz za oglądanie, na razie i cześć.